Hejo, hejo! Z tej strony Aksia i witam was w kolejnym filmiku na tym kanale. I dzisiaj ze mną jest Pasikonik, przywitaj się.
Hajo jajo.
I Sabrinka, kochana, Sabrinka, przywitaj się.
Hej.
Dobra, i w tej aktualizacji mamy nowe wyścigi. Poznaj Molly, wypróbuj nowy wyścig w Zielonej Dolinie. Dobra, to idziemy to zobaczyć, chodźcie. Ruszamy. Chodźcie!
<laughs> Poczekajcie na mnie.
<laughs> Widzimy się na miejscu.
Ja byłem koniem.
Dobra, y, jesteśmy na miejscu, zapraszam, chodźcie ekipa. Dobra, y, Molly, okej.
Dobra.
Okej, dobra. Wielkie otwarcie w Zielonej Dolinie, no dobra. Y, hej, jesteś nowa w urodzonych hrabstwach? Mam na imię Molly i zarządzam, <laughs> zarządzam torami wyścigowymi Zielonej Doliny dla Angusa i Idun mieszkających na farmie Złota Ostroga. Chcesz spróbować sił w moim najnowszym wyścigu? Bardzo chętnie. Dobra. Lecimy! Otwarcie.
Próbujemy.
Dawaj. <laughs> Jestem strasznie ciekawa tego wyścigu.
Dawida, ty nie robisz?
O, powiem dobrze, że drugą stroną.
Może być trudny, bo będzie dużo przeszkód pewnie.
Dobra, lecimy. Ale fajnie, zro- Ej, fajnie zrobione jest na razie, jak na razie. O nie, to jest ta kładka, ja jej nie umiem przejeżdżać. <clears throat> Okej. I fajny jest.
Hmm.
Taki crossowy strasznie. A co wy sądzicie?
No, no. Mi się on podoba, jest dużo różnych roślin i to jest ładne. Jeden z ładniejszych wyścigów jak na razie.
Arbuz, jak się wypowiesz na temat wyścigu? Tum, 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 tum. Arbuz zamilkł. Ojeju. No fajny jest, podoba mi się. Tak o wiele trudniejszy niż ten wcześniejszy. W sensie jest ciekawszy na pewno.
Ja tego wcześniejszego nie mam, więc nie mam porównania.
Kurde. O nie! Czy jak tędy przejadę, to nie z... O, o. O, o, dobra, już pierwsze zwaliłam, super. Yy, dobra. Jest, udało się.
Ło, ja też tędy pojechałam.
<laughs> Ej, fajny ten wyścig, podoba mi się bardzo. O wiele więcej przeszkód jest zrobionych i to mi się najbardziej podoba. Dobra. I super jest ten wyścig, podoba mi się, fajny jest. Dobra, dojeżdżamy do końca. <clears throat> Nie zwal tego konia, proszę. Ura! Dobra, skończony.
Ja bym dała oznaczenia bardziej na tym zakręcie.
No, dobra. Yy, Okej. Yy, dobra. Yy, świetnie, Zielona Dolina nie jest łatwa, ale ty i Wild Prince poradziliście sobie wybornie. Yy, jeśli wciąż będziecie podnosić swoją reputację w, u Goldspurów, w przyszłości będę miała dla ciebie więcej wyścigów. Uuu, serio? Nice. Ura! Skończone. Jak wam się podoba? Teraz wypowiadanie się. Dawaj.
Mi się bardzo podoba, chociaż ten zakręt jest taki trochę niefajny.
Zakręt jest taki, wiesz, utrudni- utrudniony, jest trudny jest.
A jak tobie, Sabrinko? Wypowiedz się na temat.
Aha, o, no spoko.
<laughs> No powiedz coś. Czy ci się podoba, czy nie?
No, no tak.
<laughs> Dobra, a jakieś spostrzeżenia macie do tego wyścigu? Coś złego? Coś trzeba poprawić?
Ja mam spostrzeżenie, że za, dwa, za dwie minuty mistrzostwa.
<clears throat> Dobra, to w ramach re- rekompensaty za krótki odcinek idziemy na mistrzostwa. Szkoda, że tylko jeden wyścig dodali, bo wolałabym, żeby było ich trochę więcej. No w sensie wiem, że robią teraz te ogromne aktualizacje, czyli teraz postać robią, prawda, ale no, takie aktualizacje też są w sumie całkiem spoko.
Ale mogliby.
Można konia wytrenować porządnie, prawda? No.
Mhm.
Ciekawe, kiedy wejdzie ten, yy, ta postać. Jestem bardzo ciekawa, jakim w ogóle wyjdzie.
A nie wiem, fajnie będzie, jak będzie odnowiona.
Czemu? Czemu się nie będzie?
Ale jesteśmy wolni, co?
<laughs>
A Aksia to tam jedzie.
Pędzi wiatr. Dobra, jedna minuta wam została.
Minuta? Nie wiem, czy dojadę.
Czemu, czemu jest tutaj tak mało ludzi? Bo się za bardzo ścina gra.
Jest.
Nie dlatego.
Dobra, jest git. Szybkość normalnie jedenaście. Nie no, super.
Ja mam szybkość dwadzieścia.
A ja jedenaście.
<laughs> Więc w sumie
Na tym koniu.
się nie dziwię. <clears throat> Cudo, dobra. E, dobra, pierwsza grupa.
Cześć,
No może być, ale ja się boję, że w tej pierwszej grupie to dostanę na ostatnie miejsce.
Gdzie Aksia?
<laughs> W pierwszej grupie jestem.
Aksia nie ma. Ukradli nam Aksię.
Smutek.
Ola, idziemy do szeryfa. No ja jestem burmistrzem.
<laughs> O Jezu.
ja.
Dobra.
Jest, mamy chyba pewnie z wszystkich najwolniejsze konie.
Dobra, damy radę!
Bo mój wcale nie jest najwolniejszy.
Dawaj, koniu! O nie, już ósme miejsce będzie ostatnie, tak sądzę, wiecie. To jest smutne.
No nie wiem, czy tutaj ma... Ej, a te pintabiany są szybsze, czy co?
E, nie.
No, chyba na pewno.
Nie. Wszystkie araby są takie same. W sensie nie ma różnicy.
No tak szybko
Damy
A, i mam taki patent.
wytrenowali.
radę! Dawaj, koniu!
Mam jeden taki patent na zawody.
Ruszamy! <clears throat> Dobra. Mm.
O Boże, piąta jestem. Jak to możliwe?
Ja siódmy.
<laughs>
A ja piąta.
Gdzie święta?
A ja ósma jestem. Pomocy.
A, przeżyję.
Mój koń wygra.
Sylwenia. <laughs> Dobra. Yy, jestem szósta, jej.
Ja też szósty.
Jakiegoś fińskiego gonię teraz.
Oj, będziesz piąta.
O, jestem. Jestem szósty.
Kurde, siódma jestem. Kurde, Arab mnie zaraz dogoni, o nie.
Piąty, jej.
Siódma. Nie, już ósma jestem.
Bardzo wesoła minuta.
A ja jestem siódma.
Nie, upadłem.
Ja też siódma jestem. Nie, jestem ósma.
<clears throat>
Aha,
Szóste.
Super.
wygrałam.
Cudownie, cudownie.
Ola, Ola dla mnie jest dużym zagrożeniem. To nie, Ola pojechała na skróty.
O, o.
Ta, ja przyjechałam przez tą zagrodę z końmi.
Ola ma tajny skrót. Dobra.
Dawaj, koniu, jedziesz.
Kurde, ale właśnie od już nie, od niedawna bardzo S S się ścina, zauważyliście to? O wiele bardziej niż zwykle. Czy tylko u mnie tak jest? <clears throat>
Bo jak ja wsiadam na innego konia, na przykład ostatnio na przykład wygrywam wyścigi, to teraz tak się czuję, jakby mój koń jechał w zwolnionym tempie.
No.
Masakra.
Aha, w takim sensie.
No.
Dobra, spróbujemy tego skróta.
Ja tam wolę... A, te, ja wiem, który, dobra.
Dobra, zrobiłam!
Mogę też spróbować, nie?
Zrobiłam! Zrobiłam, jestem szósta. Nie, siódma.
Nice.
<clears throat> Nie no, działa, działa ten skrót. W sensie nie wiem, czy jest jakaś różnica czasowa.
A zaraz mnie Sabrina dogoni.
Ale ludzi zosta-, ale ludzi zostałoby tym.
Ha, ha, ha.
Dobra, damy radę. Damy radę. Szóste miejsce będzie. Szóste miejsce.
Ha, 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 ja już jestem czwarty.
<laughs>
Halo, ale mój koniu, dlaczego ty jesteś taki zły?
Bo ten Arabek tak zapierdziela.
<laughs>
Arabek.
Dobra, udało się. Jestem...
Arabek. Idź.
Jestem siódma.
Nikt cię tu nie zaprasza. Idź. O, ale go wyrolowałem.
Jej.
Tak, no.
O, nie, prawie się zatrzymałem.
Szkoda, że aktualizacja taka mała i trudno takie nagrywać, ale mam nadzieję...
Białam zawody najgorzej.
Już, ale już w przyszłym tygodniu będą Arabki! Boże, nie mogę się doczekać Arabów. <clears throat> Gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja zginęłam.
A, właśnie widzę.
Aha.
Coś tutaj się powycinało.
Berta bez flower.
<clears throat> Dobra.
Berta bez flower S D.
Berabertu.
O, jestem czwarty, wygram to.
Ura! A widzę cię tam.
Nie naprawdę.
Dawaj, dasz radę! Dasz radę!
Jej, czwarty.
<laughs> Ura!
Jej.
<laughs> Jakie uradowanie! Jej, czwarty.
I tak właśnie Albus Sabrówka wygrała wyścig.
<laughs> Dobra.
Ty, teraz Arabika.
<clears throat> Czekamy na arbuza i jedziemy. <clears throat> No tak!
Co na uciekacie? Już ja już skończyłem wyścig. Ja, ja wygrałem.
Się, wy-, się us-,
Zarobiłem dwadzieścia pięć za czwarte miejsce.
Ura! No i to tyle z tej aktualizacji. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!